Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Jak obiecałem, dzisiaj zajmiemy się questem z gargulcami, tak więc musimy się pierw wrócić do tych podziemi, które widzieliśmy pierw, aby wykonać wszystko po kolei, jak to powinno być. Hmm? Otwórz, otwórz. Hmm. Tu są bramy do Rokmuin zamknięte, tak w ogóle to jest wejście do Rokmuina, ale trochę małe tam, nie wiem czemu, ale... Dobra, to jest jeszcze stare miasto cywilizacji Wranów, więc takie mogły być jeszcze mury wtedy. E, tu otwieramy sobie następnie. Jedziemy tutaj. I tak, tutaj jest pierwsze wejście do mm, podziemi. Do krypty gargulców, coś takiego. Nie wiem, jak to nazwać. To jest jakaś krypta prawdopodobnie. Ale mniejsza o to. Jesteśmy tutaj i powinniśmy ułożyć kombinację z tych znaków, otóż tutaj namalowanych, czy też postawionych. Um. Dobra, zaczynamy od pierwszej kombinacji, ja tu już mam parę spisanych. Runa e, na lewo od wejścia. Na ścianie na lewo od wejścia. Lewo, ściana, tutaj. Wygaś. E, teraz tutaj. Mm, teraz ta. No i na końcu ta. Jeżeli się uda, będę szczęśliwy. O je, udało się. Co mamy? Starożytny manuskrypt oraz schemat buty starszej krwi. No nieźle. O. Wskoczyło nam jeszcze zadanie z, z zaszyfr-, zaszyfrowany manuskrypt. Co tutaj mamy napisanego? Takiego, jakieś notatki. Pierwsza zaszyfrowana kombinacja run. Długi dzień sarny, księżyc zawodzi cicho, że to już jesień. Okej, nic z tego nie zrozumiałem, ale okej. Wracamy do kolejnego... Mm, kolejnej komnaty, jak to na to będę mówił, komnata. Znowu musimy się... Tu już nadchodzi dzień. Fajnie, nie? Otwórz, otwórz. Tak, tam jest obóz, obóz Nilfgaardczyków. <laughs> Tam wolę nie wchodzić. W poprzednim odcinku zobaczyłem tylko, ile tam jest ludzi i już uciekłem. Widać po flagach. Nilfgaardczycy cholerni. Dobra, wróciliśmy tutaj, skąd zaczęliśmy odcinek i wchodzimy tutaj. Tylko zanim tutaj zejdziemy, to już co, proszę bardzo, walnę autosave'a. Założę na siebie Quen.
Medalion drży.
I proszę bardzo, mamy tutaj golema. Sirden. Łapiemy go. Bijemy. Teraz uciekamy. Oj, oj, oj. Nie jest to dość łatwy przeciwnik. O, ale wyleciałem jak z torpedy. O Boże. Ale prawdopodobnie da się go pokonać, skoro <laughs> twórcy go tutaj postawili. Przecież nie kładliby go tutaj, jeżeli nie dałoby się go pokonać. Ale na serio współczuję tym, co grają na poziomie trudnym oraz mrocznym, też nagła śmierć. Bo z nim to wtedy są nie lada problemy. Dobra, uciekamy, bo nas... Dobra, pięknie. Bijemy go w plecy, ale się odwrócił sukinsyn. Oh yeah, goodbye appetite. O kurde. Wyparował. No, no nieźle. Co z ciebie wypadło? Ametystowy pył oraz kamień żywiołów razy dwa. Mmm. Nie ukrywam, że ucieszyłoby mnie coś innego, ale dobra. Tak więc teraz jesteśmy w... Komnata na prawo od gamy głównej. Dobra, czyli już wiem, jaka kombinacja. E, runa na ścianie na prawo od wejścia. Na ścianie, czyli czekajcie, czekajcie. Wejście jest tutaj. Czyli ta runa. This. Teraz tutaj. Teraz ta runa. I ta. Uda się? Uda się? Uda się? Błagam. Uuu. No niestety nie udało się. Błędno na siebie. Lecimy drugą kombinację. Runa na podłodze po lewej stronie od wejścia. Aha, dobra. <laughs> Ja użyłem złej kombinacji. Dobra, spróbujemy tą. Po lewej stronie od wejścia. Runa na ścianie po prawej stronie. Mm, czyli teraz ta runa. Teraz ta. No i na końcu tamta. Jeżeli się uda, będę przeszczęśliwy. Oj, laga złapałem. I co? Już? No, no nie, Jezu! No, nowo. Dobra, jedziemy. Runa na ścianie po prawo od wejścia. Prawo, tutaj, o, this.
Teraz ta... O no! No fajnie, zbugowała mnie skrzynia. No nice. To. Ta. I to. I ma wejść teraz, błagam. Wejdzie? Wejdzie? Jest! Tak jest. Ło, jeszcze raga cofaliśmy na koniec. No nice. Co my tu mamy? Kamienny medalion, ametystowy pył, oreny, no i schemat rękawicy starszej krwi. No, nieźle. E, I teraz jesteśmy w poszukiwaniu <laughs> ostatniego wejścia. Sam już nie wiem, gdzie jest to wejście. Prawdopodobnie gdzieś koło amfiteatru, coś takiego. Mm. Dobra. Tego wejścia poszukamy kiedy indziej. Jeszcze raga złapałem. Idziemy do, jakby to powiedzieć, do głównej części Rockmuin. Tylko teraz, którym tam się szło? To jest też ciekawe pytanie. Tutaj będzie... O kurde. To jest tak w ogóle.
Nie wierzę, że to ty zabiłeś Foltesta.
Bo nie zabiłem.
Ale nagroda to nagroda. Nic osobistego. Jako zawodowiec na pewno dobrze mnie rozumiesz.
Jeszcze jeden gaduła.
No to mamy kolejnych przeciwników. Fuck! Po co ja tędy szłem, sam nie wiem, ale... A, zajmiemy się najpierw magiem. Gin, szmato. Oj, oj, no, no, no tak, teleportnij się, teleportnij się. Jak to na maga przystało, tchórz jeden zasrany. Tylko teleportować się umiecie i kurami ognia walić przeciwnika. Chodź tu, suko. Giniesz? O, a, dziękujemy, nie ma. Oj. Dobra. Jeden Nilfgaardczyk padł, mag padł, więc jesteśmy już na dobrej drodze do zwycięstwa. Boom! Gin. No i kolejny został ostatni. Ciebie na Igni wezmę. Masz. Uuu, fajcz się. Dobra, schowajmy obydwa mieczyki. Zobaczmy, co też ten mag miał w sobie takiego, co mógłbym. Hmm, byś mi to nie... O! Powiem, że dość dobre miał ekwipunek. O je, to zakładamy. I to również. To możemy sobie walić.
Epicki. Też mam tu, a to są magiczne, dobra, niech już będzie. To są niw-, nilfgaardzkie buty. Okej. Wy coś mieliście takiego, co mógłbym sobie wziąć? Co bym mógł się zaopatrzyć? Nie, nie macie nic, no niestety. A tutaj co jest? O.
Wiedziałem, że cię znowu spotkam.
A, to znowu ty.
Silgrat nie zapomina zniewag.
Czego chcesz?
Tym razem ci się nie uda. Całe Aedirn przekona się, co znaczy pięść Silgrata. Wstawaj!
No więc stary przyjaciel wyzywał nas na pojedynek! A my, jak to przystało, znów kopiemy mu tyłek, żeby się odczepił frajer. Hmm, szybko.
Precz stąd! Upokorzyłeś mnie!
Dobra, nie płacz już, nie płacz. Coś dostałem za tą wygraną? Tylko expa, no a ten jeszcze i taki połamany łamaga. Dobra, tu są ym, ludzie, ludzie elfy też, z którymi możemy zagrać w kości, ale ja się w grą w kości nie zajmuję, nie zamierzam się zajmować. My musimy iść do głównej części Loc Muinne, którą to się szło tędy, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. O, nawet fajne to są te ruiny. O kurde. Harpie? Słyszałem harpie. <gasps> O kurde, no harpie, horror, nienawidzę harpii. A. No i co? Te harpie są tak hardkorowe, że musimy się ładować? No fajnie, ja sobie poczekam chętnie. Dyr, dyn, dyr, dyn, dyr, dyn. O, już.
Więcej was matka nie miała.
Nie był to tak bardzo... O, yeah. A nie, to by nie... Ciebie walnę. Goodbye. Dobra. Wszystko? Nie ma nic z tych... Oj, co my tu mamy? Ślina harpi, oczy harpi, jajo harpi. Ile rzeczy. Tu jest jakiś gościu z orenami. Uuu. <laughs> Spoko przepaść. Nice. Ale tak w ogóle zajebiste góry są wokół tego Loc Muinne. Dopiero teraz zauważyłem. Mm, tu coś jest, co mógłbym sobie wziąć, tylko przez to jakiś składnik alchemiczny, zapewne do jakiejś mikstury. Uuu, where we go? Okej, idziemy tutaj. No już jesteśmy prawie w domu. Pójdziemy tędy, bo tam będą prawda-, prawdopodobnie Nilfgaardczycy. Oh yeah, I love it.
Oj, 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 drugi Nilfgaardczyk jeszcze. O, nie wiem po co teraz. No mogłem stawić tą adrenalinę, a nie w harpie ładować ją. Teraz będę się tłukł dwie godziny z Nilfgaardczykami. Ło, dobra, oh yeah. Natychmiastowe zabicie przeciwnika. Nice. Dobra. O, i znowu, oh yeah, I love it. Dlatego warto inwestować w szermierkę. Co to masz? Srebrny pierścień, weźmiemy to, sprzedamy i tak jestem blisko kupców. Też srebrny pierścień. No myślałem, że dropi nam jakiś miecz Nilfgaardczyka, czy też coś podobnego. Z wami nie pogadam, no niestety, takie jest życie Wiedźmina. <laughs> Dobra, pies. Hej, piesku, co tam? Mogę cię podrapać? Dyn, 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 dyn. <laughs> E, dobra, jesteśmy już w głównej części tego Rock Młyn.
Teraz mi to mówicie? Nie pracuję z czarodziejkami. Wycofuję się.
O co chodzi? Będziecie się bić?
Kapituła zakazała pojedynków.
Nie możesz się tak po prostu wycofać z umowy. My też mamy swoje zobowiązania.
Zresztą wziąłeś już część pieniędzy.
I zamierzam je zatrzymać. Lepiej za mną nie idźcie.
Bogowie zesłali nam Wiedźmina. Można prosić na słowo, mistrzu?
Mówcie.
Właśnie szukaliśmy kogoś takiego jak ty.
Wiedźmina.
Kogoś do ochrony ekspedycji.
Hmm, no więc to jest prawdopodobnie quest nowy z edycji rozszerzonej. Jeszcze go nigdy nie robiłem, tak sądzę. <laughs> No i naprawdę, na pewno to jest quest edycji rozszerzonej. Eee, dobra, weźmy, streszczajcie się.
Czas nagli, do rzeczy.
Czarodziejka wyjaśni ci wszystko. Właśnie do niej idziemy. Ja tylko powiem, że chodzi o Ebderhenę.
O jego pracownię, bo Ebderhena nie żyje.
Znam się na potworach i czarodziejkach. Jak się nazywa ta wasza?
Przykro mi, ale dopóki nie zdecydujesz się do nas dołączyć, nie możemy ci zdradzić jej imienia.
W takim razie miło się gawędziło.
Cynthia. Nazywa się Cynthia.
Hmm.
No więc Cynthia. Mm, zajmijmy się tym. Oszukała Filippę, jak zapłaci za swoje zniewagę.
Pomogę wam.
Nie pożałujesz.
Skąd wyruszamy?
Uzyskaliśmy dostęp do dawnej krypty magów. Znajduje się pod tą wieżą. Nasi towarzysze już na nas czekają.
Hmm, dobra, możemy pójść mm, z nimi. E, z tymi podziemiami. <laughs> Dobra, to mi się później zajmiemy, bo jeszcze tego nie ogarniam. W dzisiejszym odcinku nie chciałem jeszcze tego robić. Tu jest ta Felicja Cori, ona była również w Vergen, u niej też możemy dalej zmienić fryz. Ale mnie interesuje coś innego, a mianowicie tu są też jacyś nowi kupcy prawdopodobnie, a może, może oni już tu byli? Nie wiem, nie ogarniam. E, tutaj jest gościu, u którego możemy kupić runy i napierdoły, ale mnie interesuje, e, jak on ma. Ludwik Mersch, coś takiego, tak mi się przypadkiem wydaje. O, nie, Brass Ants Van Art.
Jestem Geralt.
Brasas Banart. Pamiętam cię, Stanet. Widywałem cię też w Oxenfurcie.
Wygląda na to, że spotykamy się tylko na elfiej ziemi.
Owszem, ale rozumiem, że nie sprowadza cię do mnie potrzeba rozmowy o elfich ruinach.
Właściwie to zwracam się do ciebie jako do znawcy broni.
Nie jestem znawcą.
Jesteś najlepszym miecznikiem spośród czarodziejów.
Właściwie to interesują mnie zabytki kultury materialnej innych ras.
Będę potrzebował solidnego zabytku kultury materialnej w garści.
Rozumiem. Domyślam się, że okoliczności naglą.
Znalazłem manuskrypt.
Bardzo ciekawe. To księga zapieczętowana starożytną magią.
Tak się zabezpiecza tylko cenne rzeczy.
Zgadza się.
Wiesz, jak zdjąć zabezpieczenia?
Potrzeba składników, które można uzyskać z ciał pewnych potworów. Tutaj niestety nie występują. Feromony królowej Endrag, krew Nekkera wojownika i mózg kaczerba. Jajo harpii można zastąpić językiem zgnilca.
Dzięki. Wrócę, jak zdobędę składniki.
Okej, ale jeszcze jedno chciałem z tobą pogadać. E, pohandlujmy. Pokaż, co takiego masz, co by mnie zainteresowało. Krótki elfi Shihill, nie, dziękuję. Mm, z tego co widzę, to wszystkie miecze są takie sobie, jeszcze drogę. Żądło. Zbroja Tirnanria. Łoboże. Wranie wzmocnienie z pancerza i inne pierdoły tego typu. Uuuu.
Wyśmienity miecz z czerwonego meteorytu. No moglibyśmy go wytworzyć, ale po co nam go wytworzyć, skoro i tak niedługo zdobędziemy nowy miecz. Srebrny. Tak, miałem ci sprzedać, to ci sprzedam. Więc już nic sprzedam. A może rupiecie jakieś? O, tak. Proszę bardzo, wszystkie rupiecie są na ciebie. A ja jeszcze jedno miałem u ciebie. E, czekaj. E, wykonaj dla mnie przedmiot. Tak, oczywiście. Wykonajmy sobie rękawice starszej krwi. Tak, potrzebuję, to jest utwardzona skóra, a buty starszej krwi mam wszystko. Dobra, wytwórzmy sobie buty starszej krwi. I rękawice. Potrzebujemy jedną utwardzoną skórę. Masz może utwardzoną skórę, stary? Nie masz. No nie znam. E, trzeba iść do innego kupca. Kupca, kupca, który ma taką utwardzoną skórę. Prawdopodobnie ma ta fryzjerka, jak ja to ujmę.
Jak? Zostałaś już czarodziejką?
To nie takie proste. Zaliczenia nie wystarczą. Ale Filippa Eilhart wezwała mnie tutaj na ważny egzamin, więc pewnie już wkrótce zostanę.
Egzamin?
To tajemnica, więc nawet nie wiem, jak się przygotować. Na wszelki wypadek wkuwam wszystko po trochu.
Powodzenia. Dalej mogę się zaopatrzyć u ciebie w eliksiry i zioła?
Przecież ciągle jestem studentką, co nie? Każdy grosz się przyda.
Dobra. E, pohandlujmy. Masz może utwardzoną skórę. Język trolla, esencja, skóra. A masz mm, przepis na utwardzoną skórę. Utwardzona skóra. Dobra, kupujmy to. Kupmy to. Idźmy tam, wytwórzmy sobie tą skórę teraz. Ło.
Biały wilk?
Eee, Branch Span Art. Wykonaj dla mnie przedmiot. Utwardzona skóra. Utwardzona skóra. Proszę bardzo, wytwórzmy sobie jedną skórę. Mówiłem, do tego przydaje się właśnie olej. I teraz sobie wytwórzmy rękawice starszej krwi. Dobra, załóżmy sobie je.
Znam zaklęcie.
Wszystko, co teraz wytworzyliśmy. Rękawice oraz buty. No, są o wiele lepsze. E, ale spodni nie mam nowych. No niestety spodni nowych nie posiadam. Tylko buty oraz mm, rękawice aktualnie. A resztę zdobędziemy kiedy indziej.
Znam zaklęcie, od którego półduszki się zrastają.
Na razie sprzedamy jeszcze to, co nam zostało. Czyli elfie rękawice, wyśmienite nilfgaardzkie butki. I tak, to jest koniec tego odcinka. A, jeszcze jedno. Mam do was jedno pytanie, czy też prośbę, jeżeli byście mi pozwolili. Mm, Czy mógłbym, nie wiem, to nie jest czytowanie, to po prostu wgranie do jednego z handlarzy, do, chyba szczurka, składników potrzebnych do właśnie odczytania tego manuskryptu, ponieważ ja byłem tak głupi, że nie zbierałem tych składników. Więc jeżeli byście się zgodzili, po prostu wgrałbym takiego moda, u którego moż-, który daje nam możliwość kupienia u szczurka, właśnie tego gościa, e, składników potrzebnych do odszyfrowania manuskryptu.
Porzućcie królewskie dwory! Przestańcie sączyć jad w uszy władców! Nie jest jeszcze za późno na pokutę!
Więc jeżeli się zgodzicie, piszcie w komentarzach.
Czujcie rozwiązłe ciała!
A tak w ogóle to jest koniec tego odcinka. Jeśli się podobało, subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie.
Ale nie tak, że jedna chłosta drugą.
W następnym odcinku zajmujemy się, hmm, kończymy zadanie z gargulcami oraz zajmujemy się nowym questem z edycji rozszerzonej.
Na sobolowym futrze, a tamta jęczy i wije się, błaga o więcej.
Następnego odcinka, do zobaczenia.